Orędzie Pana Jezusa przekazane ojcu Łukaszowi Praus dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dziś ujrzałem Pana Jezusa całego zapłakanego, który smutnym głosem powiedział: Drogi mój synu, anioł, który stoi obok mnie, zaprowadzi ciebie do otchłani czyśćca, aby pokazać tobie, ile jest dusz cierpiących przez moich kapłanów, którzy zaniedbali święte czynności w trakcie tak wielkiej próby, gdy szpitale przez władze państwowe zostały pozamykane. Natychmiast po tych słowach udałem się za aniołem, który ukazał mi tysiące cierpiących dusz wołających przeraźliwym głosem o pomoc, gdyż same sobie pomóc nie mogą. Po dłuższej chwili anioł ponownie poprosił mnie, abym poszedł za nim i stanęliśmy w obecności Pana Jezusa, który rzekł: Synu mój, wszystkie cierpiące dusze, które widziałeś, odeszły bez sakramentów świętych. Moi kapłani w czasie tak wielkiej próby zostawili chorych i umierających bez sakramentów, bez spowiedzi i bez świętej ofiary. Dusze odchodziły w ciężkich grzechach. Pan Jezus bardzo się rozpłakał. Wielu z nich pragnęło pojednania się ze mną w sakramencie spowiedzi, ale dla moich kapłanów ważniejsze było zachowywanie przepisów prawa państwowego niż walka o zbawienie dusz. Synu mój, bardzo Ciebie proszę, jak najczęściej módl się z wiernymi moimi w intencji tych wszystkich dusz, które cierpią przez moich kapłanów, którym dałem tak wielką władzę na ziemi odpuszczania grzechów, a którzy z tej władzy nie skorzystali i pozostawili odchodzące dusze bez sakramentów świętych. Błogosławię wszystkich, za których się modlisz. Jezus.